Cześć! Nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, osiemdziesiątym siódmym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat wyników badań związanych właśnie z pracą zdalną, które opublikował wczoraj Harvard Business Review. Badanie zostało przeprowadzone, a właściwie cały czas jest prowadzone na grupie prawie siedmiuset pracowników. Są to zarówno pracownicy niższego, jak i wyższego szczebla w amerykańskich firmach. Cała charakterystyka socjodemograficzna jest opisana w artykule. Link do tego artykułu znajdziecie pod filmem. Natomiast te badania nadal są prowadzone i być może wyniki będą uzupełniane w ciągu kolejnych tygodni czy miesięcy o następne dane. Ale podsumowując to, co wydarzyło się na początku pandemii i w ciągu pierwszych kilku tygodni pracy zdalnej pod przymusem. Przede wszystkim prezesi przewidywali, że wydajność pracowników w ich firmach spadnie, jednak pracownicy dostosowali się do tej pracy zdalnej o wiele szybciej niż zakładano i ta produktywność utrzymała się na e, spodziewanym lub wyższym poziomie. Zadowolenie z pracy i zaangażowanie w tą pracę na samym początku, w ciągu pierwszych dwóch tygodni bardzo mocno spadło, ale tak samo jak mocno spadło, w ciągu kolejnych półtora miesiąca, w ciągu kolejnych dwóch miesięcy równie szybko wzrosło. Jednakże firmy musiały znaleźć taki punkt równowagi pomiędzy czasem spotkań a czasem pracy, ponieważ na początku tej pracy zdalnej tylko połowa pracowników zadeklarowała, że pracuje dziesięć bądź mniej godzin dziennie. Druga połowa powiedziała, że pracuje dziesięć godzin lub więcej dziennie, gdy poprzednio, przed pandemią, ci sami pracownicy odpowiadali, że osiemdziesiąt procent pracowników mówiło, że pracuje poniżej dziesięciu godzin dziennie. Z biegiem czasu pracownicy zauważyli poprawę w swojej wydajności. Szacuje się, że to, ta wydajność poprawiła się w ich mniemaniu o około dziesięć procent, jak również dostrzegli zdolność samą, w samych sobie do koncentracji się na pracy. Po tych kilku miesiącach pracownicy dostrzegają i twierdzą, że wpadają w pożądaną rutynę, tworzą na nowo wzorce pracy, tworzą na nowo wzorce przerw, tworzą na nowo w ogóle mechanizm pracy ze swoimi współpracownikami.
Prezesi natomiast tych firm dostrzegają, że zarówno oni, jak i pracownicy w tych firmach mają więcej czasu na tak zwaną pracę cichą, pracę umysłową. Przede wszystkim są też krótkie i krótsze spotkania, mają więcej czasu dla rodziny oraz to, co jest najczęściej wskazywane przez wszystkich właściwie respondentów, nie tracą czasu na dojazdy. Dostrzeżono dwie grupy pracowników. Pierwsza to jest taka, która łatwiej przystosowała się do tej całej zmiany. Są to osoby, które mają wysoki poziom, określmy to jednym słowem, ugodowości. To znaczy zwracają uwagę na pozytywne relacje, mają wysoką empatię, interesują się innymi, interesują się ich uczuciami, to te osoby łatwiej się przystosowują do pracy zdalnej. Natomiast te osoby, które mają wysoki poziom samoświadomości, są bardzo sumienne, ci, którzy równocześnie pracują pod bardzo dużym stresem związanym z otoczeniem, w którym pracują, to oni mają problem w dostosowaniu się do pracy zdalnej. Zadano sobie pytanie, dlaczego tak to się dzieje, że tym razem ten eksperyment na bardzo dużą skalę związany z pracą zdalną, dlaczego tym razem wyszedł? Ponieważ, i to jest taka teza, którą, z którą ja też się zgadzam, wszyscy w firmach nagle musieli to zrobić i nie było właściwie żadnych wyjątków. I to jest punkt numer jeden. Punkt numer dwa jest taki, wszyscy naraz musieli sobie poradzić z tym samym wyzwaniem, bo nikt wcześniej nie był w takiej sytuacji. I dlatego tym razem się udało. Co może nam się zdarzyć w przyszłości złego związanego z pracą zdalną? Gdzie możemy się potknąć w trakcie tego procesu? Możemy się potknąć na onboardingu nowych pracowników, ponieważ musimy przystosować wcześniej nasze firmy i nasze procedury do tego, żeby ten onboarding był skuteczny. Należy się obawiać tego, że pomiędzy pracownikami będą pojawiały się bardzo słabe więzi i te więzi, które dotychczas spajały firmę, będą ulegały osłabieniu, co spowoduje, że być może zamiast jednolitej organizacji stworzy się zbiór freelancerów, którzy wykonują wyłącznie poszczególne zadania i to jest drugi element, na którym możemy się potknąć. I trzeci element jest to tak naprawdę redukcja relacji, które istnieją pomiędzy ludźmi, ponieważ jeżeli spotykamy się wyłącznie na pięcio- czy dziesięciominutowe spotkania w ciągu dnia poprzez Zooma, to te relacje być może ulegają zaniedbaniu i ulegają e, po prostu erozji. To były, to była pierwsza część wyników badania e, opracowanego przez Harvard Business Review. Jutro podzielę się dodatkowymi informacjami. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.